Chciałem w ciągu 20 sekund opowiedzieć pani pewną historię i na końcu zadam pytanie. Jest 1944 rok. Jasło, moje miasto, w którym mieszkam, jest pod okupacją niemiecką. Walter Gent, starosta niemiecki, wydaje rozkaz wysiedlić kilkanaście tysięcy ludzi. Drugi rozkaz: zaminować całe Jasło. Trzeci rozkaz: okraść całe Jasło. Wszystko, co ukradli, spisali i wywieźli w ponad 1000 wagonów. Wszystko wiemy i wiemy, dokąd te rzeczy pojechały, do których miast niemieckich. I pytanie, czy pani uważa, że Niemcy powinni te rzeczy zwrócić albo przynajmniej zapłacić odszkodowanie za spalenie, zburzenie i okradzenie miasta Jasła?
Jeśli chodzi o kwestie prawne w kontekście możliwych reparacji, są zakończone.
Czy Niemcy kiedykolwiek zadośćuczyniły za straty tragedii II wojny światowej w Polsce? Nie. Oczywiście, że nie. Ale nie będziemy przecież o to prosić. To